Wszystkim jako miejsce magiczne, taki tygiel kulturalny. Ale też trzeba być dla niego bardzo wyrozumiałym, nie traktować go jak konserwę turystyczną, tylko mieć czas, żeby przyjrzeć się tak bardzo, bardzo, bardzo prywatnie. I przede wszystkim trzeba z miłością podchodzić do Krakowa. Wtedy się znajduje na pewno tyle, wtedy Kraków odda tę miłość.
Kraków się odwzajemni.
Dokładnie.
Kraków dla nas jest taką bardzo turystyczną miasto, a kiedyś było stolica w Polsce, nie? Dawno temu. Miłe miasto, ludzie są bardzo gościnne.
Odbieram dobrze, ale mogę powiedzieć, że nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. Jednak mam nadzieję, że w takim dniu jak dzisiaj Święty Mikołaj sprawia wszystkim radość, wszystkim mieszkańcom Krakowa.
Kraków to jest jedno z moich najukochańszych miejsc i nie dlatego, że akurat jestem tutaj, że siedzę w tej garderobie Solskiego, w Teatrze Słowackiego, ale ja po prostu lecę tutaj na skrzydłach. To jest tak magiczne miejsce w sensie ludzi, których spotykam, kameralności, nawet pewnej hermetyczności tego miasta. Ja nie wiem, czy ja mógłbym tutaj mieszkać, no bo ja w tej nieszczęsnej, przepraszam w cudzysłowie, Warszawie, gdzie to wszystko jest takie pstrokate, iluminacyjne, gdzieś się czuję też pewnie jak ryba w wodzie, ale tu przyjeżdżam, gdzie zaznaję ogromnego spokoju, gdzie zaznaję kultury takiej niezwykłej i ta kameralność i ta historia tego miasta powoduje to, że przyjeżdżając tu na 2-3 dni, no czuję się jak na jakichś takich pięknych wakacjach.
Ja odbieram Kraków w ogóle jako miasto, które ja lubię, które propaguję w jakiś sposób, bo ja wystawę robiłem taki Kraków, Kijów, bo moje miasto Kijów. Po prostu Ciekawe miasto.
Przyjeżdżam do Krakowa, to nie tylko po to, żeby zagrać koncert, ale też przyjeżdżam prywatnie. Mało tego, gdy jest trochę czasu podczas dnia koncertowego, to też chętnie wypiję, powiedzmy, standardowo kawę na rynku, zobaczę Wawel, czy też spotkam się z duchem Krakowa.
A jest jakieś ukochane miejsce krakowskie?
Ja bardzo przez te tyle lat już tak dużo byłem w Krakowie, ale w tak niewielu miejscach byłem, że trudno mi było powiedzieć, które miejsce ja tak naprawdę bardzo lubię. Chyba jeszcze te nieodkryte.
Najpiękniejsze miasto Polski, zdecydowanie. Ma niesamowitą atmosferę. Ma bardzo przyjemnych, dobrych ludzi i zawsze przyciąga chyba z całej Polsce wszystkich turystów i również z zagranicy. Bardzo lubię to miasto.
Kraków jako miasto staje się coraz piękniejszy. Ja znam Kraków i pamiętam Kraków z okresu moich studiów. To były lata, druga połowa lat 70., czyli 66, 70. No to było zupełnie inne miasto. Miasto bardzo zaopuszczone, brudne. To w tej chwili naprawdę staje się cudowne miasto, jedno z najpiękniejszych miast w Europie i myślę, że tak jest postrzegane przez licznych turystów, którzy zwłaszcza przyjeżdżających do nas z Europy, ze świata.
Kraków widzę bardzo przyjazne miasto dla turysty i dla każdego.
Jako miasto Kraków bardzo mi się podoba, bo jest miasto królewskie. No i jakoś żyję, bo muszę, do pracy chodzę, robię, no trochę ze graniem dorabiam. No jakoś muszę żyć, no. Kraków mi się bardzo podoba.
A mieszkańców Krakowa?
A mieszkańców, no to zależy ja. Jedni się ustawiają w ten sposób, drudzy inaczej.
A jak pan widzi gości, którzy przyjeżdżają z zagranicy?
O, za granicę to jest dobrze, na przykład tutaj jak gram, to dostałem 20 euro, poszedłem do kantora i miałem 80 zł. No, zagranica mi się tu podoba, to znaczy zagraniczni goście mi się podobają, bo dobrze dają.
Dobra.
Dadzą dobrze zarobić. <laughs> Staremu, staremu koło pieca chodzi, młodemu, młodemu do dziewczyny chodzi.